Fontanna multimedialna w Rzeszowie. Źródło pozytywnej energii.
Polska Liga Tenisa dwa tysiące dziewiętnaście. Rozgrywki startują jutro w Rzeszowie. siedem rund eliminacyjnych w całej Polsce i czterech najlepszych zawodników z każdej wywalczy awans do wielkiego finału w Warszawie trzydziestego pierwszego sierpnia. E, wszystkie informacje na stronie w w w kropka polska liga tenisa kropka p l. Zachęcamy Państwa do tego, aby odświeżyć także naszego Facebooka Polska Liga Tenisa oraz zasubskrybować nasz kanał. A dzisiaj losowanie przed jutrzejszym, jutrzejszym turniejem eliminacyjnym, pierwszym z turniejów eliminacyjnych Polskiej Ligi Tenisa. Później odwiedzimy również Warszawę szóstego i siódmego lipca, następnie tydzień później Poznań, Katowice, Sopot, Wrocław, Kraków i na koniec zmierzy-, najlepsi zawodnicy naszych turniejów zmierzą się w wielkim finale w Warszawie. Pula nagród dwadzieścia sześć tysięcy sześćset złotych, prawdopodobnie najwyższa w historii amatorskiego tenisa kiedykolwiek. Zaczynamy losowanie. Ze mną pani Sylwia. Pani Sylwio, czy pani grała kiedyś w tenisa?
Tak, owszem, zdarzyło mi się, chociaż nie szło mi najlepiej, ale na wszystko przyjdzie czas.
Dzisiaj będzie pani losować z nami te grupy. Grupy czy są, będą cztery, będą, będzie grupa A, B, C, D. I w każdej z tych grup znajdzie się czterech zawodników, którzy zgłosili swój udział w tym turnieju. Wiemy, że wiele z Państwa, wielu z Państwa, którzy dołączyli do strony polska liga tenisa kropka p l, choć uiściła opłatę wpisową, to jednak do tej, do tego turnieju się nie zapisało, ponieważ ponownie nie kliknęło, nie kliknęło baneru biorę udział. Dlatego dwa, dwie kulki są tutaj puste i osoby, które nie zapisały się w tym turnieju, a oglądają tą transmisję, dowiedzą się o tym i proszę zatem dzisiaj wieczorem kliknąć biorę udział w tym turnieju. Dwa miejsca jeszcze mamy i kto pierwszy, ten po prostu lepszy, a reszta z Państwa będzie już musiała się zapisać na inne turnieje. Mamy dwie kobiety w tym, w tych kulkach, łącznie szesnaście nazwisk, dwie kobiety, czternastu mężczyzn. Jutro przyjedzie do nas także jeden z reprezentantów Ukrainy, zdecydowany chyba faworyt tego turnieju, postać, która grała w turniejach I T F-u. Ale żeby już nie przedłużać tego wszystkiego, bo wszystkie informacje są na stronie polska liga tenisa kropka p l, to zapraszamy Państwa na krótką chwilę reklam, bo dzięki wielu sponsorom, wielu firmom, które wsparły nasz pomysł, jak chociażby miasto Rzeszów, firma Pacific czy P Z Book, ten turniej może się odbyć. Dlatego chwilka reklam i za chwileczkę do Państwa wracamy.
Fontanna multimedialna w Rzeszowie. Źródło pozytywnej energii.
I wracamy do losowania, drodzy Państwo. Niektórzy z Was, gracze, prosili nas o to, aby ich rozstawić na przykład na, na czas sesji popołudniową, ale nie jesteśmy w stanie tego zrobić z przyczyn czysto technicznych. Dlatego po prostu za chwileczkę dowiemy się, kto gra, o której godzinie. Wszystko będzie losowe od grupy A do grupy B. Te mecze będą rozgrywane od godziny dziewiątej do godziny czternastej trzydzieści, pozostałe od piętnastej trzydzieści do dwudziestej pierwszej. Dwóch najlepszych zawodników z każdej grupy wyjdzie do fazy pucharowej. Faza pucharowa rozpocznie się w niedzielę o godzinie dziewiątej. Najpierw ćwierćfinały, potem półfinał i finał o godzinie siedemnastej w niedzielę. Nie ma już na co czekać, przechodzimy do losowania. Czy pani kiedyś robi, robiła już losowanie?
To będzie pierwszy raz.
No to zatem czekamy i z niecierpliwością patrzymy na ten debiut. Jest pani gotowa?
Oczywiście.
Pierwsza osoba, która trafi do grupy A, proszę losować.
Specjalne kuleczki w czerwonych barwach jak Polska Liga Tenisa. I pierwszą osobą, która zagra w grupie A do kamery, jest pani Dominika Szczotka z Jarosławia, osiemnastoletnia tenisistka. Zagra w grupie A. Dominika Szczotka, córka byłego koszykarza Grzegorza Szczotki, była zawodniczka, zagra w grupie A, a więc prawdopodobnie rozpocznie o godzinie dziewiątej, bo terminarz będzie podany na stronie w w w kropka polska liga tenisa kropka p l. Teraz czas na pierwszego zawodnika do grupy B. Pani Sylwio, proszę bardzo. Dominika Szczotka w grupie A, to wiemy już na pewno. Kto dołączy do grupy B? Grupa B rozpocznie swoje zmagania o godzinie dziesiątej pięćdziesiąt i w tej grupie B, a w zasadzie w grupie C, przesuniemy do, go do grupy C, ponieważ Konrad Maciejewski prosił nas o to, aby swoje mecze rozgrywać nieco później, więc Konrad Maciejewski ląduje do grupy C. Jeżeli będziemy w stanie Państwu, z tego co pamiętam, e, przypomnieć, e, jak to było, jakie były zalecenia poszczególnych graczy, no to będziemy tak właśnie ich przekładać. Konrad Maciejewski ląduje do grupy C tylko po to, nie ma to żadnego znaczenia, ale ląduje do grupy C tylko dlatego, żeby zacząć swoją grę nieco później, bo rano ma Konrad Maciejewski swoje prywatne obowiązki. Zatem teraz jeszcze raz będziemy losować zawodnika, który trafi do grupy B. W grupie A Dominika Szczotka, w grupie C Rzeszowianin Konrad Maciejewski, a w grupie B zobaczymy, a w grupie D, bo Filip Olko jest kolejnym zawodnikiem, który chciał grać po południu, a więc Filip Olko trafia do grupy D. Maciejewski grupa C, Filip Olko grupa D i Dominika Szczotka grupa A. Ale z tego co wiem, to już jest, będzie jeszcze tylko jedna taka sytuacja, że ktoś chce grać wcześniej, będzie to zawodnik z Krakowa, Marcin Michalik. Na niego jeszcze poczekamy, on tu na pewno jest gdzieś wpisany. Póki co wiemy, że grupa A to Dominika Szczotka, grupa C Konrad Maciejewski, a grupa D Filip Olko. Więc do trzech razy sztuka. Grupa B. I kto to będzie?
Y, Pawlo Kulapwo.
Pawlo Kulabukow. Pawlo Kulabukow do grupy B. Jedyny Ukrainiec w stawce, zawodnik, który ma na swoim koncie punkty rankingu I T F. Pawlo Kulabukow do grupy B. Grupa A łączy się z grupą B w ćwierćfinale, więc możliwe, że można już odłożyć karteczkę. Pani Sylwio, pięknie pani losuje. Teraz e, wiemy już, kto zagra w grupie A, grupie B, grupie C i grupie D. Kto otworzy te grupy, będzie to Dominika Szczotka, Pawlo Kulabukow, Konrad Maciejewski i Filip Olko. A teraz będziemy poznawać poko-, powolutku ich rywali. Czy jest pani gotowa na drugą część naszego losowania?
Pewnie.
Czekamy zatem i zapraszam do... Albo może jeszcze, żeby przedłużyć troszkę i podtrzymać w napięciu, to podziękujmy naszym sponsorom.
Dziękujemy ślicznie.
Firma Pacific to ona dostarcza piłki na turnieje Polskiej Ligi Tenisa dwa tysiące dziewiętnaście i teraz czas antenowy dla nich.
Fontanna multimedialna w Rzeszowie. Źródło pozytywnej energii.
Wracamy na drugą część losowania. Dominika Szczotka za chwileczkę pozna swojego rywala. Proszę bardzo.
Mhm. Patryk Majewski.
Patryk Majewski i Dominika Szczotka, grupa A, a więc rzeszowianin Patryk Majewski z Dominiką Szczotką się zmierzy. E, teraz czas na zawodnika do grupy B. W grupie B rywalem Pawła Kulabukowa będzie i tu będziemy mieli chyba literki trzy, prawda? Proszę przeczytać te literki.
T B C.
T B C, a więc te osoby, o których mówiłem, które zapisały się, uiściły licencję, ale nie kliknęły biorę udział, prosimy zaglądnąć na stronę w w w kropka polska liga tenisa kropka p l, kliknąć biorę udział i pierwsza osoba, która to zrobi, trafi do grupy B z Pawłem Kulabukowem. Czas na grupę C.
W grupie C do tej pory Konrad Maciejewski. Konrad Maciejewski jest w grupie C, a jego rywalką będzie,
Beata Praczyńska.
jeszcze raz można?
Beata Praczyńska.
Beata Praczyńska. Beata Praczyńska i Konrad Maciejewski w grupie C. W grupie D mamy Filipa Olko i tym rywalem Filipa Olko zostanie
Arkadiusz Nogawka.
Arkadiusz Nagawka. No, Arkadiusz Nogawka to zawodnik z Bobowej, z Podgorlic. On trafił do grupy D, do spółki z Filipem Olko. Teraz Państwo zobaczą planszę na swoim ekranie, jak wygląda w połowie nasze losowanie od grupy A do grupy D. Przypomnijmy, że mecze grupy A i B rozpoczynają się o godzinie dziesiątej, a pozostałe starcia grupy C i grupy D rozpoczynają się po godzinie piętnastej. Widzą Państwo zapewne, nie mam podglądu, ale na swoich monitorach właśnie rozstawienie w połowie losowania. I teraz czas na grupę A z powrotem. Trzeci zawodnik w grupie A to będzie. Przypomnijmy, że jest tam Dominika Szczotka i Patryk Majewski.
E, Simon Styś.
Simon Styś, kolejny rzeszowianin, a więc taka podkarpacka grupa nam się tworzy tutaj w grupie A. Simon Styś, Patryk Majewski, Dominika Szczotka. Bardzo ciekawie się zapowiadają wszystkie te starcia, bo Simon Styś, choć nie grał w cyklu organizowanym przez nas pod egidą Łukacijewska Zimowe Grand Prix Podkarpacie Live w tenisie ziemnym, no to grywał często na turniejach i wiemy, że reprezentuje dobry poziom sportowy. Czas na grupę B.
Marcin Michalik.
No i Marcin Michalik z Krakowa trafia do grupy B, a więc nie trzeba nic zmieniać już do końca naszego losowania, bo Marcin Michalik właśnie prosił o to, aby grać do południa. Pytał się mnie także, gdzie w Rzeszowie e, można, znaczy gdzie w Rzeszowie, jak dzwonił do nas, to zadał pytanie, jak do Rzeszowa tutaj na korty można się dostać. Poprosił, powiedziałem mu tylko, żeby wziął sobie taksówkę, ale nie te, które są pod dworcem, bo oni oszukują. Czy zgodzisz się z tym?
Coś w tym jest.
Tak, i podałem mu numer na taką <laughs> infolinię taksówkarską, która go tutaj jutro przywiezie na godzinę dziesiątą, a o dziewiątej już tutaj będziemy, już ruszymy z transmisją i studiem. Pierwsze mecze ruszą natomiast o godzinie dziesiątej. Grupa C.
Wiktor Nogawka.
Wiktor Nogawka, a więc syn Arkadiusza Nogawki, trafia do grupy C. Grupa C dla Wiktora Nogawki. Z Małopolski gracz. A teraz grupa D.
Bartosz Marszałek.
Bartosz Marszałek do grupy D. Już nie pamiętamy dokładnie, kto znajduje się w grupie C i w grupie D, ale Bartosz Marszałek jest graczem jeszcze szesnastoletnim i na pewno nie będzie tutaj miał łatwego przetarcia z rywalami. On trafia do grupy D. Młody zawodnik, porywa się, wysoko sobie stawia poprzeczkę, grając w naszym turnieju. Życzymy mu Bartoszowi oczywiście dużo powodzenia. Grupa A, za chwileczkę poznamy jej pełną obsadę. A w grupie A mamy
Rafała Palińskiego.
Rafał Paliński z Łomży, Podlasie. Daleka droga przed nim. Będzie musiał nieco wcześniej wstać, w nocy wyjechać do Rzeszowa, bo czeka go kilkaset kilometrów, aby przybyć tutaj na turniej. Znany jest z tego, że lubi podczas swoich meczów rozwalać rakiety. Kilka rakiet już byliśmy świadkami, jak zostało rozwalonych, ale Rafał Paliński bardzo przeżywa każdą piłkę, którą <laughs> rozgrywa na korcie. Grupa B
I T B C.
I T B C, także czekamy na to, kto zgłosi się nam jako drugi do wzięcia udziału w turnieju. Ci z Państwa, którzy mają opłaconą licencję i może wydaje Wam się, <clears throat> że jesteście zapisani do tego turnieju, to prosimy jeszcze raz się tam, tam wejść sobie i kliknąć biorę udział, wówczas zostaniecie dopisani kolejno. Właśnie druga osoba, która to zrobi w kolejności od najszybszego, trafi do grupy B. Dwie kuleczki nam zostały i będziemy wszystko wiedzieć. Proszę bardzo. Do grupy C trafia zawodnik z Jarosławia,
Arkadiusz Gala.
Arkadiusz Gala. Arkadiusz Gala, no i jedno nazwisko, którego jeszcze dzisiaj nie widzieliśmy. Ono znajduje się w tej właśnie oto czerwonej kule-, kuleczce, a będzie to
Damian Śmietana.
Damian Śmietana, bodajże z Sanoka, trafia do grupy D. Wszystko już jasne, zaraz Państwo zobaczą na swoich monitorach pełną planszę z tym, co udało nam się tutaj wylosować. Cztery grupy, szesnastu zawodników od godziny dziewiątej. Rozpoczynamy te, te zmagania. O dziesiątej ruszą mecze, ale o dziewiątej ruszy tutaj studio. Przed tym turniejem przypominamy, że turnieje w Warszawie, turnieje w Poznaniu, w Katowicach, w Wrocławiu, Sopocie i Krakowie. Re- rejestracja na nich wciąż dostępna. sześćdziesiąt trzy miejsca mamy na każdy z tych turniejów. Jesteśmy na to przygotowani. Piłki dostarczy nam firma Pacific, korty i całą tutaj obsługę, dzięki której możemy przeprowadzić te zawody, da, daje nam miasto Rzeszów, a także za catering odpowiada firma Makaron z Rzeszowa. Wszystko już chyba jasne, dlatego zapraszamy Państwa do zasubskrybowania tego kanału, podania łapki w górę i jutro o godzinie dziewiątej się słyszymy. Losowanie pierwsze dla Ciebie, dla Pani. Przepraszam, że przechodzimy na ty bez podania tutaj sobie ręki, ale udane chyba, nie było żadnej większej, większego stresu.
Absolutnie. Bardzo fajnie.
I jutro o godzinie dziesiątej rozpoczynamy zawody. Dziękuję bardzo, Radosław Gerlach i Pani Sylwia.
Dziękujemy ślicznie.
Do zobaczenia jutro.